Dzień dobry. W tym filmiku powiem, czym są wektory, jak je oznaczamy i do czego nam się będą przydawać. Otóż intuicyjnie wektor jest odcinkiem ze strzałeczką. Natomiast tak zupełnie i bardziej praktycznie, bardziej matematycznie wektor będzie nam mówił o przemieszczeniu w układzie współrzędnych. Będzie bardzo się przydawał w zadaniach zamkniętych i otwartych, to bez znaczenia, ale miałam na myśli w zadaniach z zakresu rozszerzonego. Pojęcie wektora pojawia się tylko w zakresie rozszerzonym. I tak, wektory, no to jak widzicie takie odcinki ze strzałką, natomiast faktycznie mają znaczenie, mówią o przemieszczeniu. I teraz tak, nie wiem, spotkaliście się na fizyce z wektorami, czy nie? Nie jestem dokładnie pewna, jak tam wygląda realizacja materiału i czy to jest w zakresie podstawowym, czy rozszerzonym. Tutaj niestety nie mam takiej wiedzy, przepraszam. Natomiast rozróżniamy dwa rodzaje wektorów. Wektor swobodny jest wektorem i to są wektory, słuchajcie, tutaj W, U, V. To są wektory, które mówią o pewnym przemieszczeniu, ale możemy je ułożyć w różnym miejscu w układzie współrzędnych. Natomiast wektor AB to wektor zaczepiony, czyli on konkretnie zaczyna się w punkcie A i tyle. Nie możemy go przemieścić w żadnym innym miejscu, czyli mówi o, to jest początek A, koniec B. I teraz tak, jak oznaczamy wektor? Czyli tak, nazywamy go albo małymi literkami, jeśli mówimy o wektorze swobodnym, albo dużymi literami AB, trochę jak odcinek, no to zresztą to jest, widzimy odcinek, ze strzałeczką do góry zawsze wektor. W przypadku wektora zaczepionego musi być konkretnie pierwsza literka odpowiada za początek wektora, druga za koniec. Wektor AB, wektor BA to są wektory do siebie przeciwne. Tutaj też umieściłam wektory przeciwne. Tak jak mówię o przemieszczeniu w drugą stronę, ale o taką samą ilość jednostek w jedną czy w drugą stronę. Jak zapisujemy to przemieszczenie? Każdy wektor ma swoje współrzędne. Żeby nam się nie myliło, współrzędne wektora oznaczamy w kwadratowych nawiasach, inaczej niż współrzędne punktu. Pierwsza współrzędna wektora będzie mówiła o przemieszczeniu lewo-prawo. Druga współrzędna wektora będzie mówiła o przemieszczeniu góra-dół. Jeśli pierwsza współrzędna będzie dodatnia, będziemy mówili o przemieszczeniu w prawo, ujemna w lewo. Jeśli B, druga współrzędna, będzie dodatnia, mówimy o przemieszczeniu w górę, jeśli ujemna, o przemieszczeniu w dół. No to teraz wracam na drugą stronę mojej tablicy. Więc zobaczcie, wektor U.
ma współrzędną 2, 1, bo jest przemieszczenie z początku dwie jednostki w prawo, jedna jednostka w górę. Pierwsza współrzędna zawsze odpowiada i mówi o przemieszczeniu po osi x. Wektor v ma współrzędne 2, 2. Wektor minus v, zobaczcie, od początku 2 w lewo, 2 w dół, czyli minus 2, minus 2. Wektory przeciwne mają przeciwne współrzędne. Wektor w, zwróćcie uwagę, w ogóle nie przesuwamy się lewo-prawo, więc pierwsza współrzędna to 0, a druga minus 3. Wektor AB ma współrzędne 3, 1. Kolejna rzecz to jak obliczamy współrzędne. No bo tak, tutaj współrzędne wektora po prostu podawałam, bo wektory były bardzo ładnie umiejscowione w takich punktach kratowych, które łatwo odczytać. A co jeśli byśmy mieli punkty podane, one byłyby ułamkowe, jak je wyliczyć? Jeśli mamy punkt A i punkt B i mamy ich współrzędne, to żeby wyznaczyć współrzędną wektora AB, wystarczy od współrzędnych końca wektora odjąć współrzędne początku wektora. Więc ważne, żeby uzyskać współrzędne wektora AB, od współrzędnych końcowych odejmujemy współrzędne początkowe. Oczywiście, żebyście wiedzieli, to jest nic innego jak mówienie, ile przesuwamy się lewo, prawo, ile przesuwamy się w górę czy w dół. Czy jeszcze coś istotnego przydałoby się nam przy okazji wektorów? No może powiem o liczeniu jeszcze długości wektora. Żeby policzyć długość wektora, to tak naprawdę, zobaczcie, wezmę jakiś mazak i dorzucę do jednego wektora trójkącik. Żeby policzyć współrzędne wektora, trzeba tak naprawdę z twierdzenia Pitagorasa policzyć jego długość. No a ponieważ ta długość to tak naprawdę pierwsza współrzędna wektora, ta druga współrzędna wektora, więc wystarczy tak naprawdę z twierdzenia Pitagorasa wykorzystać współrzędne wektora, żeby policzyć jego długość. No to chyba tyle. Dziękuję bardzo.